Witajcie. Jak rozwijają się nasze miasta? Jaka jest kolej rzeczy życia ich rynków nieruchomości? Czy miasta są żywe, czy są to takie zakonserwowane raz na zawsze twory? O tym porozmawiam dzisiaj z Marcinem Drogomireckim, analitykiem z portali Morizon i Gratka, a ja nazywam się Tomasz Lebiedź i przy okazji zapraszam Was też na stronę symen24.pl, gdzie znajdziecie wiele audycji o rynku nieruchomości, analiz, a także kursy dla inwestorów i pośredników. Zachęcam również do subskrybowania naszego kanału, a jeżeli audycja Wam się spodoba, no to będę wdzięczny za jej udostępnianie, ponieważ dzięki temu budujemy szersze grono widzów tego ważnego tematu. Sądzę, że zobaczycie spór na ten temat, jak zmieniają się miasta. Będziemy rozmawiali o tym rozwoju na przykładzie Warszawy, ale nie zrażajcie się tym. To, o czym powiemy, tak naprawdę dotyczy wszystkich miast, a Warszawa jest tylko po prostu przykładem. Wzięliśmy go dlatego, że obaj mieszkamy w Warszawie. Sytuacja w tej chwili jest taka troszeczkę niepewna i rozjeżdżają się miasta, tak jak pokazałem to na tym wykresie danych NBP, i będziemy mieli jakiś trend do tych kilku miast. Jeżeli się nie zmieni sytuacja gospodarcza, życie społeczne nasze, jeżeli będzie trwał ten trend migracji do tych kilku wybranych miast, tych największych, najbardziej takich postrzeganych jako atrakcyjne i opuszczania innych miast, to trzeba się mocno przyglądać tej lokalności rynku i inwestować tam, gdzie są jakieś perspektywy. A druga sprawa w takim dalszym, ale już wcale niedługim, niedługiej perspektywie, to jest sprawa demografii. Dziś jeszcze, tak dzisiaj patrząc się, to nie widzimy tego efektu demograficznego, chociaż nas już sporo ubyło i ta ludność Polski się zmniejsza, ale za te 5 lat to już podobno ma być bardzo, bardzo mocno oddziałujący czynnik na rynek nieruchomości. Co ty sądzisz w ogóle, odnieś się do tej demografii też, ale co sądzisz, co się wydarzy w krótkiej perspektywie, czyli do przyszłego roku na rynku nieruchomości, może podyskutujmy.
No, tradycyjnie jest to <clears throat> wróżenie ze szklanej kuli.
Nie mamy, ja nie mam. Ty masz? Ja nie mam.
Nie mam.
Ale to są raczej wskazywanie scenariuszy, prawdopodobnych scenariuszy i można wskazywać ich kilka, bo według mnie jedne scenariusze są takie, które wskazują wzrost, a drugie niemal równie prawdopodobne, które twierdzą, że to ożywienie takie może być przejściowe i może się rychło skończyć. Mogę o nich potem powiedzieć, ale na razie chciałem twoje zdanie wysłuchać.
Czy ja myślę, że niezmiennie będzie się utrzymywał popyt na mieszkania na potrzeby własne. Tak jak wspomniałem wcześniej, sytuacja ekonomiczna w Polsce, zamożność społeczeństwa rośnie, poprawia się, więc siłą rzeczy będziemy uciekać z osiedli z czasów PRL-u gdzieś na peryferiach, takich, których ściany bloków mieszkań przesiąknięte są bigosem i wszystkim tym, co ludzie przez kilkadziesiąt lat w mieszkaniach gromadzili, co tam w nich gotowali i tak dalej. I będziemy dążyć do tego, żeby te warunki życia poprawiać. Będziemy szukać mieszkań nowych, pachnących, przestronnych, czystych, wygodnych, z garażem, z windą, być może z jakimiś innymi udogodnieniami. No więc siłą rzeczy to zmienianie miejsca zamieszkania będzie się w Polsce rozwijać. No, tu nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Stąd myślę też ten optymizm deweloperów, że ruszają z budowami i tu też myślę, że będą stawiać no, na jakość. Tak? W tej chwili, ponieważ nie ma tego pędu, kupmy cokolwiek, bo brakuje, no klienci nie garną się do kupowania mieszkań w inwestycjach realizowanych gdzieś na peryferiach, gdzie nie ma żadnej infrastruktury, gdzie nawet niespecjalnie jest jak dojechać, czy to samochodem, czy komunikacją miejską. Także popyt ten ukierunkowany na poprawę jakości życia na pewno będzie się utrzymywał. Jeśli chodzi o ceny, no to prawdopodobnie mieszkania o wyższym standardzie będą delikatnie drożeć. Pamiętajmy, że w miarę tego, jak na rynku jest więcej pieniędzy, bo więcej zarabiamy, no to dobra te bardziej poszukiwane drożeją. Te, których będzie w nadmiarze, czyli mieszkania o niższym standardzie, mieszkania wymagające remontów, one prawdopodobnie będą tanieć i ten rozjazd między mieszkaniem lepszym a gorszym będzie się pogłębiał. Też bez wątpienia wielu klientów coraz częściej będą zaskakiwać mieszkania kosztujące, no weźmy dla Warszawy 70, 80 czy 100 tysięcy złotych za metr kwadratowy. No, to się wydaje być abstrakcją, ale znowuż pamiętajmy, że grono osób bardzo zamożnych też w Polsce cały czas rośnie. Ich potrzeby są inne, ich możliwości też są inne i one będą realizowane. Krótko mówiąc, w najbliższym czasie Przewiduję stabilizację rynku, powrót klientów w większym stopniu i przede wszystkim kupowanie mieszkań na własne potrzeby, a nie w celach inwestycyjnych.
No tak, to ja bym powiedział, że to, co powiedziałeś, mogę powiedzieć innymi słowami i się też nie zgodzić z tobą, znaczy podyskutować, bo to jest jeden z możliwych scenariuszy, który opisałeś. Oczywiście, tak może być, ale tak, to co opisałeś też i powiedziałeś, że będą stawiane, będą ludzie rezygnowali z tych starych mieszkań całkowicie, będą się wynosili z nich. Co to oznacza w praktyce? Na przykładzie Warszawy to oznacza, że musi się wyludnić Śródmieście i jeszcze parę innych dzielnic typu Saska Kępa. Chwileczkę, widzę, że kręcisz głową. Samych budynków typu na Złotej, takich skyscraperów nie pobuduje się wiele, bo na to nie ma aż takiego popytu w Warszawie na razie przynajmniej. A większość mieszkań to są albo stare kamienice, albo budownictwo typu Muranów, czyli albo żelazna brama i to według Ciebie powinno być opuszczone, ergo zburzone. Chwileczkę, no to powiedziałeś. Powiedziałeś, że będziemy szukali mieszkań, które są z garażem, dobrze zbudowane i tak dalej. W takim razie takie osiedla, jak ty mówisz, należy opuścić. Kiedyś dawno temu było tak, że jakiś Amerykanie, to zaraz po przełomie, chcieli tą całą żelazną bramę wykupić i przeznaczyć na cele najmu. Ale to się nie stało. Lokale tam są faktycznie wynajmowane różnym osobom, ale to pamiętaj, prowadzi do tego, co powiedziałeś. To, co powiedziałeś, prowadzi do tego, że ten centrum miast będą upadać. I to wcale nie jest dziwne, bo w historii jest to typowy proces, że jak miasto powstaje, to to centrum jest dobre, ale potem się rozlewa, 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 centrum jest ciągle drogie, ale po jakimś czasie nadchodzi w każdym mieście taki przełom, że to centrum staje się już nagle tak stare, że nie warto w niego inwestować. Najpierw zmienia się skład ludności w tym centrum, a potem po prostu przychodzą wyburzenia i buduje się od nowa nowe. Czyli miasta tak pulsują. To jest typowe dla architektury, dla urbanistyki w zasadzie rozwój miast. Tak to wygląda. I to jest zjawisko znane. Czy tak będzie? Nie wiem. Na razie widzę odwrotne zjawisko. Widzę bardzo duży popyt ludzi na mniejsze, na tańsze mieszkania, na tańsze możliwości mieszkania kosztem na przykład czasu dojazdu i wynoszenie się ludzi czy to na peryferia danej miejscowości dużej, czy też w ogóle do miejscowości pod miastem takim dużym, bo tam mogą mieć lepsze warunki mieszkaniowe, a trudno będą dojeżdżać. W czasie zresztą, gdy na przykład znowu wróćmy do Warszawy, gdy jednak mocno poprawia się transport tej komunikacji publicznej i w zasadzie też wjeżdżanie do centrum Warszawy samochodem dzisiaj to jest lekko bez sensu, bo wjedziesz, tylko nie zostawisz tego samochodu, albo będziesz mieć problemy z parkowaniem tam, gdzie chcesz, no to są zrozumiałe działania i tak ludzie działają, czyli rozrost na zewnątrz. I dzisiaj według mnie deweloperzy, no wiem nawet, że deweloperzy nawet ci znani, szukają terenów inwestycyjnych, czy też zaczynają inwestycje właśnie w takich tańszych lokalizacjach, bo na razie jeszcze nie wyburzyli tej centralnie położonej żelaznej bramy dla mieszkańców, dla tych, co nie mieszkają w Warszawie, no to jest takie osiedle w zasadzie na piechotę 5 minut, może 10 od Pałacu Kultury, samo centrum Warszawy. Między Pałacem Kultury a słynną z różnych kampanii Halą Mirowską, gdzie niektórzy kandydaci na prezydentów robią zakupy. Tak to wygląda, czyli to nie jest takie pewne, Marcinie, według mnie, że będzie wszystko dążyło. Oczywiście będzie do takiego droższego budowy. Oczywiście istnieje rynek na to, co powiedziałeś, na te drogie, super drogie, ekstremalnie drogie mieszkania, ale my tutaj raczej chcemy rozmawiać o rynku bardziej popularnym, bo to są jednostkowe transakcje.
To sprostuję trochę twierdzenia, które mi przypisałeś, a już na pewno nie zgodzę się z teorią, którą tu przedstawiłeś, wyburzania jakichś bloków, chociażby osiedla za Żelazną Bramą w Warszawie. Nie. Osoby zamożniejsze, które w tej chwili na takich osiedlach mieszkają, z biegiem czasu kupią mieszkania lepsze, nowocześniejsze, większe, położone być może właśnie na peryferiach, a być może nawet wyprowadzą się do domów. Co się stanie z tymi mieszkaniami? Czy trzeba będzie wyburzyć te bloki? Absolutnie nie. Po pierwsze, często wyprowadzając się z dotychczasowego starego mieszkania, to mieszkanie zostaje w rodzinie i jest przeznaczone na wynajem. Druga sprawa, że to mieszkanie, które dla tych właścicieli było za małe i za stare, być może źle zlokalizowane, ono będzie atrakcyjne na przykład dla kogoś, kto mieszka w tej chwili 100 kilometrów od Warszawy, również w jakimś, nie wiem, czy to bloku, czy nawet w gospodarstwie i przenosi się do Warszawy na studia. Dla takiej osoby mieszkanie w centrum Warszawy będzie podniesieniem jej standardu i spełnieniem jej potrzeb. Także pamiętajmy, że to poprawianie standardu życia, standardu mieszkania nie odbywa się tylko z punktu średnio-warszawskiego do luksusowo-warszawskiego, ale również, że tak powiem, z niższych poziomów. Te etapy są bardzo, bym powiedział, rozwleczone, a to, co wspomniałeś o tych wieżowcach, luksusowych apartamentowcach w Warszawie, oczywiście tutaj nie ma mowy, że pół Warszawy będzie chciało teraz mieszkać w takich właśnie apartamentowcach i nagle się tak wzbogaci. Nie. To, o czym mówię, jest proces długofalowy i będziemy go obserwować, ale to nic się nie wydarzy za pół roku czy za rok. To jest po prostu taki cykl, który będzie trwał do czasu, jak Polska będzie się rozwijać. Jeżeli nastąpi jakieś załamanie, czy jakaś, nie daj Boże, inna niekorzystna okoliczność, to oczywiście ta teoria, znaczy ona nie straci na znaczeniu, nie straci sensu, natomiast no, będą inne okoliczności, które mogą ten trend zmienić. Natomiast póki co ten trend będzie właśnie taki, jak powiedziałem.
Jestem ciekaw, co napiszecie w komentarzach. Ja tylko dodam dwie rzeczy. Przy Marcinie. Po Warszawie stare miasto zwane Starówką dla niektórych wydaje się w ogóle super lokalizacją. Przed wojną to była jedna z najgorszych dzielnic w Warszawie. Nie chcę powiedzieć, że na szczęście zostało zburzone w czasie wojny i odbudowane od nowa, ale, bo to była tragedia stara, ale dzięki temu, że ono było odbudowane od nowa, to na przykład okazało się, że w tych kamienicach nagle może być normalne centralne ogrzewanie i kanalizacja, a nie wychodek na podwórku. Tak to wygląda zmiana miasta, zmiana pewnego miejsca miasta, które nastąpiło w czasie wojny. Dzisiaj jest to dzielnica postrzegana przez mieszkańców jako uciążliwe miejsce do mieszkania, bo tam ani dojechać, ani podejść i tylko hałas turystów do późnych godzin wieczornych. Tak to wygląda. Niektórzy tam wynajmują mieszkania. Problem jest też, ponieważ była akcja, kiedyś było zakaz wykupu tam mieszkań, potem nastąpiły wykupy tych mieszkań, no i powstaje problem, zaczyna się problem z remontowaniem tych kamienic, bo tych lokatorów po prostu nie stać na utrzymanie tych kamienic, a gmina powiedziała, że po co się ma dokładać, jak już to jest wszystko, nie należy do gminy, tylko w niektórych budynkach zostało wykupione. To jest problem numer jeden. Numer dwa problem, żelazna brama. Za żelazną bramą to już praktycznie nie mieszka ludność ta początkowa w niewielkiej ilości. Głównie mieszkają tam najemcy, z Azji zresztą i w dużej ilości przeważająca ludność to jest taka. Są też studenci, są różni ludzie tam mieszkający. Owszem, to jest dobre miejsce do wynajmowania, bo to jest blisko centrum, ale też drogiego wynajmowania, co jednak wpływa na strukturę ludności mieszkającej w całej tej dzielnicy, bo my nie mówimy o jednym bloku, tylko tam w jednym bloku jest kilkaset mieszkań. To jest ogromna liczba mieszkań w jednym bloku, które są w tym, i tych bloków jest też kilkanaście. I w okolicy nie ma nic innego, innych miejsc do zamieszkania, oprócz tam endemicznie występujących, budowanych jako plombę takich apartamentowców i to takiej wyższej klasy apartamentowców, można powiedzieć, dzisiaj się na to patrząc. I to pokazuje, przez to chcę powiedzieć, że to nie to jakiś jeden budynek upada, który zresztą nie spełnia żadnych standardów energetycznych i będzie musiał być albo potężnie docieplony, w ogóle zmodernizowany, żeby się załapał chociażby na klasę energetyczną C, albo po prostu jeżeli zostaną wprowadzone zakazy wynajmu w takich blokach, no to nikt tam nie wynajmie mieszkania, albo najemcy po prostu będą się patrzyli, o, klasa E budynku, no to ja tam nie chcę wynajmować, bo przecież to znaczy drogo, ja szukam mieszkania co najmniej w klasie C. Taki będzie efekt, bo tak się dzieje na świecie. My tego jeszcze nie doceniamy, bo my w ogóle nie mamy wprowadzonych świadectw energetycznych, tak jak reszta Europy. Jesteśmy takim pomnikiem zaszłości, jeżeli chodzi o nasze świadectwa energetyczne. Od razu Wam powiem, żebyście sobie nie przeliczali energii pierwotnej ze starego świadectwa na to, co możecie wyczytać w wymaganiach nowego, bo to zupełnie nie będzie to samo, bo się zmienia metoda obliczania energii pierwotnej. I może się okazać, że to, co Wam się wydaje, że dzisiaj trafi do klasy C, to tak naprawdę będzie klasą E. Także to jest dosyć skomplikowany proces i po prostu jeżeli jakaś dzielnica zmienia się ludność w tej danej dzielnicy, to ta dzielnica albo rośnie, albo siada. I ludzie potem też nie chcą się koniecznie sprowadzać i wynajmować nawet mieszkań w dzielnicy, która siada. To jest naturalna kolej rzeczy, które zachwycają nas najpierw nowością, potem się starzeją, potem patrzymy na to, trzeba wyrzucić do piwnicy, a jak wyjmiemy z piwnicy, to albo wyrzucamy na śmietnik, czyli dom rozbieramy, albo nagle okazują się cennym zabytkiem. Nie sądzę, żeby Żelazna Brama należała do cennych zabytków, podobnie jak żeby do cennym zabytkiem była zabudowa nieopodal leżącego po sąsiedzku Muranowa. To są całe kwartały dzielnic, które z tym samym będą się zmagać. O tym trzeba pamiętać. I jeżeli inwestujesz w jakieś mieszkania, to bierz też pod uwagę to, jak one mogą być odbierane na rynku za 5, 10, 15 lat i warto chyba założyć, że no chyba, że nagle się w Unii zmieni i odejdziemy od tego szeroko bardzo pojętego Zielonego Ładu, ETS2, ale na razie nic na to nie wskazuje. Jeżeli to będzie wskazywać, to będzie tylko przyspieszało taki proces. Po prostu w pewnym momencie nawet nakłady na jakieś podnoszenie klasy danego budynku stają się nieopłacalne w porównaniu z jego ceną. Miasta są żywe, miasta ewoluują, nie ma nic na zawsze ustalonego. Widzę, że się nie zgadzasz, więc jeszcze raz wyraź swój wyraźny sprzeciw, czy nie?
Nie będę się sprzeciwiał, bo <clears throat> uważam oczywiście, że miasta ewoluują, budynki ewoluują, dzielnice ewoluują. Mieszkania, które 15 lat temu wydawały nam się super atrakcyjne, dzisiaj są już średnio atrakcyjne na przykład, bo się zestarzały, bo obok powstały dużo lepsze mieszkania i tam kierujemy swoją uwagę. Jest to jak najbardziej naturalny proces, ale on też trwa. To nie jest tak, że za rok czy za 2 lata coś nagle się zmieni, a za 3 lata wyburzą osiedle za żelazną bramą. Także
A tego ja nie powiedziałem, że za 3 lata wyburzą osiedla za żelazną bramą. To jest proces, który trwa, przepraszam. Jeżeli ktoś mnie tak zrozumiał, że za 3 lata wyburzą osiedle za żelazną bramą na 100%, to ja tego nie powiedziałem.
okej, nie, oczywiście nie powiedziałeś, natomiast <clears throat> ja podkreślam, że to być może kiedyś nastąpi, a na pewno zmienia się struktura mieszkańców właśnie w takich starszych blokach, na starych osiedlach. No i cóż, no tego nie zmienimy i rzeczywiście planując zakup mieszkania, warto zwrócić na to uwagę, jak to mieszkanie będzie się pozycjonować na rynku za kilka lat. Myślę, że nie mając szczególnie dużej wiedzy na ten temat, warto skorzystać z pomocy osoby doświadczonej, która na danym rynku działa i która o tym rynku, o mieszkaniach dużo więcej wie, niż by się mogło wydawać, że może tylko, nie wiem, przeczytać w internecie czy dowiedzieć się z mediów. Rzeczywiście taką skarbnicą wiedzy o nieruchomościach, no co tu dużo mówić, są pośrednicy, więc jeżeli chcemy kupić mądrze, dobrze mieszkanie, albo jeżeli chcemy je korzystnie sprzedać, no to ja zachęcam do skontaktowania się z dobrym pośrednikiem nieruchomości.
No to osiągniemy sukces, jeżeli zostaną spełnione dwa warunki, to znaczy trafimy na dobrego, rzetelnego pośrednika, który mówi prawdę i uwierzymy w tą prawdę, a nie we własne wyobrażenia, bo ja też czasami widzę, że klienci widzą swoje wyobrażenia i absolutnie nie zgadzają się z pośrednikiem, na czym zresztą tracą zazwyczaj, bardzo często w każdym razie, bo nie przyjmują prawdy o tym, że ich mieszkanie czy dom jest tak genialny. Jeszcze wracając do tego kolei zmian w miastach i w ogóle na budowach, to dwie takie rzeczy. Zauważ, że domy jednorodzinne budowane w latach 90. to były domy 350 metrów, już tak wtedy zależy, w którym okresie to był dom budowany, jedne były lepiej, drugie gorzej, bo to był taki okres, kiedy wchodziły również do Polski nowe technologie. W połowie lat 90. mniej więcej się pojawiały, już w latach 2000 były, coraz bardziej się poprawiają. No, wymagania co do projektowania domów były mniejsze niż teraz, wobec tego te domy są z natury zimniejsze, ale te domy dzisiaj jest trudno sprzedawać. Dlaczego? Nie wszystkie oczywiście, ale niektóre trudno sprzedawać. Dlaczego? Dlatego, że mają na przykład jakąś rozwiniętą bryłę, połamane poddasza, ogromne 100-metrowe salony i w ogóle mają 350 metrów i to kosztuje. A dzisiaj ludzie zaczynają budować domy znacznie mniejsze, czasami nawet rezygnując na przykład z takich rzeczy jak garaż, bo w końcu samochód jest na tyle dobry, że on zazwyczaj dzisiaj to on już może stać sobie pod chmurką i nikt w niedzielę nie wychodzi w kapciach, żeby kłaść się pod samochodem, wchodzić do kanału i prowadzić jego remont. Te czasy już, powiedziałbym, trochę odeszły w przeszłość. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, co powiedziałeś o tych dzielnicach. To zdradzę tajemnicę. Wczoraj rozmawiałem z Marcinem i plotkowałem z nim na temat tego, jak zmieniają się niektóre dzielnice Warszawy. I jest na przykład w Warszawie takie osiedle jak Gocław. To było historycznie, jak powstawało jakieś 40 lat temu chyba mniej więcej, wchodziła tutaj pierwsza zabudowa, jeżeli dobrze pamiętam, tak, to było mniej więcej 40 lat temu, jak wchodziła tutaj pierwsza zabudowa, to było w ogóle u diabła na kuliczkach, ostatnia dzielnica Warszawy, nawet autobus, to nie, od bloków trzeba było dojść z 600 metrów do autobusu, bo linia się kończyła wcześniej, nie dojeżdżała do tych bloków. Tak to było. Tam jest, widzę, że się dziwisz, tam jest teraz pętla, Marcinie, taki ślad po pętli na ulicy Bora Komorowskiego możesz sobie odkryć. I w okolice tej właśnie pętli i tych starych tam bloków zabudowanych już w latach chyba 80., 90., To wszedł nowy deweloper z nowymi budynkami, zabudował się, wykorzystując to nawet, że są jakieś jeziorka, zrobił z tego atrakcję z sąsiedztwa tych jeziorek i nastąpiło takie wymieszanie ludności i wymieszanie stopnia zabudowy. To samo jest w reszcie całego tego Gocławia, gdzie po prostu między te budynki z wielkiej płyty wprowadzono budynki deweloperskie, dużą ilość. Teraz chyba jest nawet więcej tych deweloperskich niż tych z wielkiej płyty. Trudno mi powiedzieć, bo po prostu jedne zasłaniają drugie i to jest tak pomieszane, że trudno powiedzieć, ale jest to wyrównane. Ta zabudowa jest wyrównana, stara i nowa, i do tej nowej zabudowy, Marcin, do tej wielkiej płyty również sprowadzają się rodziny z młodymi dziećmi, albo mieszkają sobie w tej nowszej deweloperskiej zabudowie z garażami właśnie podziemnymi, tak jak mówiłeś, i dzięki temu działają sklepy, nie ma tego, że nagle starzeje się ludność, ubożeje ludność i po prostu na przykład sklepy się zaczynają zamykać, działają baseny, działają rozmaite kluby, restauracje. No to ten fragment miasta żyje. Niestety część dzielnic w Warszawie, ale tak jest też w innych miastach, nie może przejść takiej przemiany, bo po prostu nie ma gdzie wbudować tych nowych bloków w środek. Tak to wygląda. Wobec tego ta ludność no, zaczyna się starzeć. Ja nie mam nic przeciwko starszym osobom, ale one mają zupełnie inne potrzeby, <laughs> bo na przykład te starsze osoby no, mogą być dziadkami, ale te dzieci, te wnuczęta najczęściej uczą się tam, gdzie mieszkają rodzice, a nie gdzie dziadkowie. Wobec tego na przykład szkoły przestają być potrzebne i w Warszawie tak jest, że są miejsca, gdzie te szkoły w zasadzie można by prawie zamknąć, no bo jest ich nadmiar, można powiedzieć, ale to też oznacza dobrze, jeżeli taka ludność to nie chodzi do restauracji, wobec tego restauracje są zamykane, kluby, różne rzeczy. Zmienia się od tego, kto mieszka w danej miejscowości, zależy też profil usług, które dostaniesz. I jeżeli ta ludność jest różnorodna, to dostajesz usługi dla wszystkich. A jeżeli jest to jeden model, no to tylko dostajesz takie jednomodelowe usługi. I tutaj ja uważam, że na to też należy zwracać uwagę. Jeżeli inwestuje ktoś w mieszkania, czy sam kupuje, no to musi mieć tego świadomość po prostu, tego wszystkiego, o czym powiedzieliśmy.
Dokładnie tak. Zgadzam się z tobą.
<laughs> Dziękuję.
Mam wrażenie, że wymusiłem tą zgodę. Słuchajcie, moi drodzy, jestem ciekaw naprawdę waszych opinii i waszych doświadczeń, jak to wygląda, bo ten rynek zmienia się i już nie jesteśmy na pewno na takim etapie, że w Polsce byle jakie każde mieszkanie, każdy dom znajdzie swojego amatora. Te czasy według mnie już minęły. Pamiętam, że 35 lat temu, czy 36 powiedzmy lat temu, to były kolejki po papier toaletowy, a dzisiaj naszego prezydenta, czy też wczoraj, <laughs> zaproszono na posiedzenie grupy G20. Kto by pomyślał, że Polska kiedyś znajdzie się w G20, chociaż Gierek twierdził, że powinniśmy być w G10, no ale to taka trochę propaganda sukcesu. Ja Was żegnam, zapraszam jeszcze raz zachęcam do subskrybowania kanału, jeżeli Wam się audycja podoba, do udostępniania tej audycji, tak żeby ten nasz kanał rósł, bo wiem, że mamy tutaj wielu wiernych widzów. Ja się żegnam, cześć, trzymajcie się, cześć.
Do zobaczenia.